Hejka, z tej okazji, że jutro będzie Wigilia, to życzę wam bardzo mocno tego, żebyście mieli jak najlepsze prezenty. Życzę wam bardzo dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, żebyście nie mieli żadnych tam jedynek w szkole w następnym półroczu, żebyście zdali do następnej klasy. Jeszcze dodatkowo co, to, to bardzo wam bardzo dziękuję za tysiąc trzysta subskrypcji i za to, że mój pierwszy filmik ma już trzydzieści tysięcy wyświetleń. Ja wam dziękuję wam bardzo mocno, nie zmieniajcie się. I przy okazji chciałbym wam z- bardzo podziękować za to, że naprawdę mój kanał powoli się odbudowuje, bo niemalże już prawie każdy film wybija po sto wyświetleń, nawet niektóre po trzysta, więc naprawdę dziękuję wam bardzo mocno za to. I jeszcze raz wam mówię, dziękuję wam bardzo mocno za wszystko, życzę wam jak najlepiej, żebyście spędzili ten czas z rodziną i przy okazji, żebyś, żebyście wszyscy byli bezpieczni, nie zachorowali na coś. No i to tyle z mojej strony. Ja wam dziękuję i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!